Cześć, z tej strony Domin, witam na nowym kanale. Pewnie po tytule już wiecie, że ogłaszam konkurs na konto z Pokémon GO, który posiada 25 level. Pokémony będą różne w zależności, jakie uda mi się złapać. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Już wam mówię. Trzeba zasubskrybować ten kanał, to jest raz. Dwa. Zalajkować ten filmik. Trzy. Napisać komentarz PIKACHU, biorę udział. I nick, jaki chcecie mieć przy logowaniu. Także tyle na temat konkursu. A jeśli chodzi o kanał, to na tym kanale będą pojawiać się ciekawostki, na przykład o Facebooku, Snapchacie i wielu innych. Pierwszy odcinek pojawi się o 17 w środę, więc warto mnie subskrybować, bo co tydzień w środę o 17 nowy odcinek, więc możecie się dowiedzieć czegoś nowego. A jeśli chodzi jeszcze o konkurs, to wyniki będą, jak mi przybędzie z 20 widzów. Czyli nie wiem, kiedy to będzie, bo na razie mam 5 subskrypcji. Show nie ma. Mój stary kanał, nie wiem, oddam komuś. Chociaż nie wiem, raczej nie. Więc to tyle. Film 17, środa, na razie, cześć.